Mieliście kiedyś tak, że jadąc pociągiem z drugą połówką bardzo chcieliście wspólnie obejrzeć film i musieliście dzielić się słuchawkami na jakieś dziwne sposoby, typu jedna w jednym uchu, druga w drugim. Zawsze jest to niekomfortowe i przysparza sporo problemów. Dlatego w tym filmie pokażę Ci, jak używać dwóch par AirPodsów na iPhone'ie jednocześnie, dzięki czemu możesz oglądać film, słuchać tego samego utworu albo korzystać z aplikacji z dźwiękiem w jednym czasie z drugą osobą. Załóżmy, że jedziecie razem w podróż albo jesteście w jakimś miejscu publicznym, gdzie przydadzą się słuchawki i potrzebujecie, żeby działały jednocześnie. Wybieracie sobie konkretny film w jakiejś konkretnej aplikacji, w tym przypadku jest to YouTube. W YouTubie ściągasz sobie centrum sterowania, wybierasz odtwarzanie dźwięku, przy czym ważne, żeby udostępnić ten dźwięk. Potrzebujesz drugiej pary AirPodsów, żeby zbliżyć ją do iPhone'a czy iPada, z którego będziesz udostępniać dźwięk. Konfigurujesz. Tutaj w zależności od modelu AirPodsów, który posiadasz, telefon będzie wyświetlał różne instrukcje. Wystarczy krok po kroku, że je wykonasz. Słuchawki sparują się z telefonem i gotowe. Łukasz bardzo by chciał, żeby ten film nie pojawił się w internecie. Dobrze, nie opublikuję go. Element A S M R.